Julia Garnysz. Piegi i blizny. Leżąc ze splecionymi w ciasny warkocz nogami, robimy przegląd pieprzyków i blizn. Ta pod twoim pępkiem tworzy uśmiechniętego cyklopa. Przestał być groźny. Oswoiłam go teraz, zerka na mnie przyjaźnie. Twoje pieprzyki są jak gra połącz kropki. Możemy później przejść z kartki twojego ciała na moje, łączyć twoje pieprzyki z moimi piegami. Wtedy nasza zabawa będzie trwała w nieskończoność, bo jestem królową piegów.